Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania. Oczyszczam te karty z całej negatywnej energii i napełniam boskim światłem oraz prowadzeniem. Prawda najczystsza niech wyjdzie na jaw. Jeżeli chodzi o kwestie miłosne, no to uważam, że ty musisz być po jakimś rozstaniu, po ciężkim przeżyciu w życiu. Natomiast ty jesteś bardzo uczuciową kobietą, bardzo konkretną. Boisz się zaufać swojemu partnerowi. On jest taki delikatny, wrażliwy, mało o sobie mówi. Natomiast ty masz w życiu wiele ran. Ty starasz się pewne tematy w życiu pozamykać, ale jest ci ciężko. Ty potrafisz wybaczyć, zrozumieć, ale w głębi serca jest to ciężkie. Ta relacja, ona dopiero zaczyna kwitnąć. Ale też mam takie wrażenie, że żyjesz niekiedy w samotności. Żyjesz iluzjami. Karta Wisielec jest to karta zawieszenia. Jest to karta, która mówi o tym, że czas najwyższy otworzyć przed sobą nowe drzwi. Czas zawierać nowe znajomości. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no to uważam, że sprawy związane z mężczyzną bądź mężczyznami będą dla ciebie ważne, ale karty pokazują, że masz dobry czas na kwestie finansowe. Możesz sobie zarobić, dorobić, ale mam takie wrażenie, że możesz zbierać na leczenie dla brata, dla siostry.
Pewne sprawy finansowe ciebie bardzo, ale to bardzo przytłaczają. Jesteś osobą, która może w tej chwili być bez pracy, a bez pracy nie ma kołaczy. Ale karta czwórki kielichów z kartą asa mieczy to są karty smutku. To są karty, które mówią o tym, że ty nie potrafisz uśmiechnąć się do tego życia. Cały czas myślisz, kiedy nastanie dobry dzień, kiedy będziesz szczęśliwa. Natomiast finansowo uważam, że ta sytuacja u ciebie się poprawi, ale dostaniesz wsparcie od jakiejś kobiety, kobiety o ciemnych włosach. To może być kobieta z przeszłości, którą znasz. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to mi się tutaj pokazuje jakiś zabieg na układzie pokarmowym, ale też proszę zwrócić uwagę na kości. Czeka Ciebie operacja na kręgosłup. Mocno Ty jesteś zamknięta w sobie. Czasami jest trudno, żeby zaufać komuś. Czasami warto spojrzeć z innej perspektywy. I to zdrowie uważam, że u ciebie się poukłada. Ale mocno więcej witamin jest tu potrzebnych i więcej snu. I też proszę zwrócić uwagę na przewianie. Zobaczmy kartę wyroczni. A karta wyroczni jest następująca. Karta wartości. Ty masz swoją wartość. Czasami tego nie zauważasz. Jesteś taka dobra, masz dobre serce. Tylko gdzie w tym wszystkim ty?
Jesteś osobą, która ma się cieszyć miłością, ma się cieszyć z tego, co otrzymuje od tego życia. Ja wiem, że są też takie smutne momenty w życiu. Prawdziwa ofiara. Życie nabierze tempa. Czasem marzenia się realizują, ale na to jest potrzebny czas. Ty jesteś osobą, która ma dosyć w życiu niepewności, w kłamstwie. Chciałaby skupić się na tych dobrych rzeczach, ale aczkolwiek coś cię blokuje i o tym też karta dwójki mieczy mówi. I ostatnia karta, miłość własna. Pokochaj siebie. Masz otwarte nowe drzwi. Skorzystaj z nich. Nie załamuj się. Jeden raz się nie udaje, drugi raz się nie udaje, za trzecim razem się uda. Tylko uwierz w to, wierz w to, że to szczęście jeszcze do twojego życia nadejdzie. Drodzy Państwo i drodzy słuchacze, bardzo dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie, tarocista, ezoteryk Daniel.